Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. Dzisiaj zaprezentuję Wam unboxing rozpakowanie Grand Theft Auto 5 edycji specjalnej na konsolę PlayStation 3. Tak oto prezentuje się nasze opakowanie. Wszystko mamy zapakowane w takie oto kartonowe pudełeczko. Dość ładnie się tutaj nam wszystko błyszczy. Po bokach prezentuje się to tak. Tak. Z tyłu mam informację po angielsku, ponieważ edycji specjalnej nie widziałem jakoś po polsku, ale za to edycja premierowa gry jest z tyłu po polsku. Przejdźmy więc do rozpakowania naszego pudełeczka. Znajdziemy jeszcze zabezpieczenie, by nasz steelbook nie latał po pudełku. Oraz naszą zawartość. Tak oto na początku pokażę mapę. Prezentuje się nasza mapa. Z tyłu mamy takie wrażenie, jakby była trochę poniszczona. Jak widzicie, ona nie jest poniszczona, tylko to jest takie ma to robić wrażenie. Z drugiej strony prezentuje się tak. Jest naprawdę na fajnym, grubym i szorstkim papierze. I jeżeli dobrze się tutaj przyjrzycie, mamy tutaj różne znaczki, kropki, trójkąty oraz jakiś specjalnie narysowany znaczek. I tutaj już służę legendą, żeby wytłumaczyć, co to jest. Jest to Safe House, Fast Cash oraz Custom Rides. I tutaj mamy te wszystkie znaczniki na mapie pozaznaczane. Masło maślane. Dalej mamy nasz steelbook. Prezentuje się on tak. O, tylko fokus złapie. W porównaniu z wydaniem premierowym, jakie możecie normalnie zakupić w sklepie. Z tyłu, jak widzicie, tutaj mamy informację po polsku. Ja niestety tutaj mam te same informacje, lecz po angielsku, ale mnie to wielkiej różnicy nie robi. Po zajrzeniu do środka ukazuje nam się oczywiście płyta z grą. Prezentuje się ona oto tak. Instrukcja, oczywiście w języku angielskim, tak jak moja cała edycja. Oprócz gry. Gra akurat jest w języku polskim, tak samo jak, o ile nie mylę się, zagraniczne wydania. Też mają polskie napisy. Kolejną rzeczą jest kolejna mapa. Tą mapę również znajdziecie w zwykłym premierowym wydaniu gry. I ona prezentuje się tak z jednej strony. Mamy tutaj dokładnie przedstawione miasto, te po prostu na samym dole mapy, wraz z legendą. A z drugiej strony mamy przedstawioną już całą mapę, tak samo jak w tej drugiej mapie, którą znajdziecie tylko w edycji specjalnej. I tak oto to się prezentuje.
Kolejną i ostatnią rzeczą jest kod na dodatki z specjalnej edycji, a między innymi są to bonusowe ubrania, tatuaże, Zeppelin Atomic, dodatkowe bronie, specjalne boosty do aut oraz coś związanego z samolotami. Z drugiej strony na karteczce mamy kodzik, tak to się to prezentuje. I na ostatni rzut oka mamy tutaj steelbook z wewnątrz. Tak oto on się prezentuje. I tak jeszcze w całości z drugiej strony. I tak oto prezentuje się unboxing oraz pakowanie edycji specjalnej gry Grand Theft Auto. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli podobał Wam się materiał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz komentarza. Cześć, trzymajcie się!